Ustaw się w pozycji stojącej. Teraz ugnij nogi w kolanach i podeprzyj się rękami przed sobą. Super. Zrób podpór tak jak teraz. Postaraj się dotknąć jedną ręką do przeciwnej stopy. Brawo. Zrób kilka powtórzeń. Staraj się utrzymać pupę wysoko nad ziemią. Przy każdym dotknięciu powinna kierować się do sufitu, ale nie może opadać na dół. Jeżeli jest to dla Ciebie bardzo trudne, możesz dotykać ręką do kolana lub do piszczeli. Nie musi być to stopa. Trzymaj brzuch mocno napięty. Doskonale.